Miałem przyjemność pierwszy raz uczestniczyć w Food Business Forum i powiem szczerze, że jestem zaskoczony, mile zaskoczony profesjonalizmem przygotowania całego forum, jak również paneli, w których uczestniczyłem. Tematy, które były poruszane, no powiem szczerze, że otworzyły mi na tyle oczy na, na pewne kierunki rozwoju gastronomii, że jadę do domu, że tak powiem, z wielką głową i mam, mam co do przemyśleń. Mam nadzieję, że skorzystam z któregoś pomysłu, bo takowe tu jak najbardziej się znalazły, nowe, nowe pomysły, nowe kierunki w gastronomii. Być może, że uda się właśnie z któregoś skorzystać.